W ten piątek i sobotę wybrane piwa mocne w puszkach 500 ml 4 plus 4 gratis. Weekendowe okazje zaczynają się już w piątek. Biedronka.
Zauważasz u siebie zmarszczki. Obawiasz się, że będzie ich więcej? Sięgnij po Labotek Skin tabletki. Bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q10, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
Wow! Kupon za uśmiech. Sprawdzaj codziennie.
Witaj w Rossmannie, pokaż uśmiech, a coś dostaniesz.
Teraz w aplikacji Rossmann.pl. Kupon za uśmiech.
Gdzie byłeś, kochanie?
W Rossmannie.
No tak, infekcja intymna.
Jak ją wyleczyć?
Są różne środki, ale wyleczenie to za mało. Trzeba jeszcze odbudować florę bakteryjną pochwy. Zastosuj Iladian Direct Plus, który pomaga na dwa sposoby.
Iladian Direct Plus działa na infekcje bakteryjne, grzybicze i mieszane.
A do tego zawiera prebiotyk, który wspiera odbudowę mikroflory.
Iladian Direct Plus nie tylko uderza w infekcje,
ale także zapobiega ich nawrotom. Iladian Direct Plus to jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Gdzie byłaś?
Po promocję byłam.
Tak ubrana? Gdzie?
Najbliżej. W Żabce.
Promocję najbliżej masz w Żabce. Lody familijne minus 50% na zakup drugiego opakowania. Żabka. Uwolnij swój czas.
Ach, gorąco dziś.
Oj tak. A w taką pogodę jakie elektrolity byś polecił dla mnie czy dla rodziców? Ty się na tym znasz.
To dla ciebie czy rodziców?
A to ma znaczenie?
Kolosalne. Dla rodziców zdecydowanie Hydro Optima Senior. W waszym wieku musicie uważać na nadciśnienie czy poziom cukru. Hydro Optima Senior zawiera zestaw elektrolitów, ale ma niski poziom sodu i glukozy. Jest bezpieczna nawet dla osób starszych.
I upały na mnie straszne.
Hydro Optima Senior. Idealne elektrolity dla osób starszych.
Serduszko puka w rytmie cza-cza.
Ale żeby serduszko miało wsparcie, to zamieniłam swój magnez na Neomag Cardio. Zawiera nie tylko zdrową dawkę magnezu z witaminą B6, ale również potas, który przyczynia się do utrzymania prawidłowego ciśnienia krwi i wyciąg z głogu, który wspomaga krążenie.
Neomag Cardio. Więcej niż magnez.
Cza, cza, cza.
Ty, zobacz, wystarczy, że kupię Tyskie Zero i mogę wygrać przejazd z Hołkiem. Pojeździłbym.
A ja wystarczy, że wezmę 4 tyskie gronie i mogę ze Szpakowskim mecz obejrzeć.
I wyobraź sobie, że jesteśmy z nimi na ty. No.
Załatwione, chłopaki. A teraz ty i ty biegiem do Żabki.
Weź udział w konkursie. Kup Tyskie Zero i wygraj przejazd z Hołkiem albo 4 Tyskie Gronie i oglądanie meczu ze Szpakowskim. Piwo Tyskie za 2,49 z ekorabatem przy jednoczesnym zakupie i zwrocie dwóch.
Wyobraź sobie sport, w którym od wygranej nie dzielą cię przeszkody, a wysokie są jedynie kwoty, do jakich możesz mierzyć. Powiesz, że taki sport nie istnieje. My odpowiemy, że znasz go doskonale.
Czy już wiesz, jaki jest ulubiony sport Polaków?
Uwaga przedsiębiorco, płacisz podatki, zatrudniasz ludzi, inwestujesz, a i tak mówią o tobie kombinator i wyzyskiwacz? Wprost chce to zmienić. Chcemy, żeby w Polsce o przedsiębiorcach wreszcie mówiło się z szacunkiem. Przedsiębiorcy, wytwarzacie większość PKB, pchacie ten kraj do przodu, dajecie pieniądze na rządowe obietnice. Wprost chce dać głos przedsiębiorcom. Ruszamy z Forum Wolności Gospodarczej. Niech Polacy dowiedzą się, ile zawdzięczają ludziom, którzy odważyli się prowadzić swój własny biznes.
Ile czasu powinien działać środek nasenny? Zbyt długie działanie oznacza senność następnego ranka. Kiedy potrzebujesz leku nasennego, sięgnij po Luminastil. Luminastil pozwala zasnąć już po 15 minutach. Działa do 6 godzin, po czym pozwala w naturalny sposób się wybudzić.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Luminastil. Zdrowo przespana noc. Dobrze rozpoczęty dzień.
Zapniesz mnie? Coraz mniejsze te emki robią.
Chyba za dużą wagę przywiązujesz do rozmiaru.
Łatwo ci mówić, bo wyszczuplałaś. To po to bierzesz ten swój Hepaslimin?
Nie, nie po to. Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspomaga pracę wątroby.
Ale jeszcze wspiera metabolizm tłuszczu i prawidłową masę ciała.
To tylko taki dodatek.
Dodatek na wagę złota. Od dzisiaj biorę Hepaslimin.
No to od razu lepiej weź Eskę.
Hepaslimin w trosce o wątrobę i szczupłą sylwetkę.
Każdy centymetr mojej skóry zasługuje na czułość. Dlatego kiedy się golę, używam Gillette Venus, która dzięki nowej technologii Skin Cushion pomaga chronić skórę przed podrażnieniami. A do grubszych włosków i delikatniejszej skóry używam Gillette Venus do okolic intymnych. Poczuj gładkość Venus na własnej skórze.
Dlaczego zmieniłam tabletki na wątrobę i teraz stosuję Proliver Cardio? Bo poprzednie tylko chroniły wątrobę, a Proliver Cardio również stymuluje pracę układu pokarmowego.
Dla mnie wybór jest oczywisty.
Proliver nie tylko wspomaga wątrobę, ale również wspiera odtruwanie.
I dodatkowo Proliver Cardio wspiera prawidłowy poziom cholesterolu i zdrowe serce.
Proliver Cardio. Zdrowie wątroby i serca. Dostępny również Proliver plus Magnes.
Film Cafe to filmy dobrych emocji. Gwiazdy, które kochamy. Oglądaj Film Cafe w Polsat Box na pozycji 434.
Andrzej Grabowski.
Proszę panią, w tym kraju nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem. A proszę pana, a kim pan jest z wykształcenia? Na co on jej powiedział, toreadorem, proszę pani.
Andrzej Grabowski w programie Gwiazdy Kabaretu. W niedzielę o 21:00 w Czwórce.
Lecimy już do was z nowymi odcinkami serialu Uroczysko.
Od 2 września, od poniedziałku do piątku o 20:00 w Czwórce.
Myślenie do tablicy! A co urosło Pinokiowi? Pyta. Coś ty powiedział?
No, nie usłyszałem, o co pani pyta.
Pyta znaczy Pała! Czesio do tablicy!
Si.
Proszę w kilku zdaniach streścić treść.
Pajaco Geppetto Strugato.
A co to ma być za cyrk?
Ja czytałem po włosku i tylko tak mogę odpowiadać.
Do dyrektorki Rose!
No ale przecież to pani jest dyrektorką.
Władcy Much, one od 8 września w niedzielę o 20:00 w Czwórce.
Sponsorem programu jest producent leków Alantan na drobne rany i oparzenia.
Sponsorem programu jest producent leku Ibuprom Max Sprint.
Sponsorem programu jest promotor leku Lioton 1000 na żylaki i obrzęki nóg.